Tak energiczna, zdolna i pełna zapału jest grupa taneczna Mały Takt działająca w Młodzieżowym Domu Kultury w Bolesławcu pod okiem instruktor Anny Leśniewskiej. Wytężona praca, w dodatku pełna pasji, w ostatnim czasie zaowocowała sukcesami. Mały Takt na ogólnopolskim przeglądzie w Lubinie stanął na podium, zdobył trzecią nagrodę.
It was swift, it was just another wave of a miracle. But no one, nothing at all will go for the kill. If they called on every soul in the land, on the moon, only then would they know blessing in disguise.
Wygrałyśmy trzecią nagrodę ogólnopolskiego przeglądu y, tanecznego w Lubinie.
Jak tam było? Trudno?
Y, Na bardzo dużo było, ale na początku się wszystkie stres- stresowałyśmy, ale potem już zatańczyłyśmy, to, chcie, y, to było dobrze już.
Rywalizacja była duża? A powiedzcie mi, jak długo ten układ powstawał?
Bardzo długo, tak pół roku gdzieś. No i było ciężko.
A czuliście, że wygracie?
Ta, myślimy, raczej tak.
Było trudno, była duża rywalizacja, ale poszło nam naprawdę bardzo dobrze.
To już nie pierwszy pewnie konkurs?
Nie, już byliśmy kilka razy na różnych przeglądach.
osiemnastego maja wróciliśmy z dziesiątego Ogólnopolskiego Przeglądu Tanecznego w Lubinie. Grupa wytańczyła drugą, trzecią nagrodę w kategorii mini spektakl taneczny, kategoria wiekowa dwanaście piętnaście lat.
Na przegląd przyjeżdżają taneczne drużyny z całego kraju.
Jeszcze do niedawna był to dolnośląski przegląd, ale z uwagi na duże zainteresowanie organizator postanowił poszerzyć to na ogólnopolski przegląd. My rywalizowałyśmy z pięcioma dodatkowymi jeszcze grupami i naprawdę poziom tych grup raz, że był wysoki, a co jest niełatwe chyba w ocenie jurorów, to różnorodność choreografii, które się pojawiają i każda naprawdę zawiera coś ciekawego, fajnego, oprócz tego jeszcze technika tańca, więc mnóstwo rzeczy, na które trzeba, trzeba zwrócić uwagę i myślę, że oni też mają niełatwy wybór.
Na takich przeglądach tancerze mogą przy okazji podejrzeć warsztat innych.
Oglądamy innych, bo dzięki nim wiemy, co poprawić, na przykład jak mamy to trzecie miejsce, które zajęliśmy, to widzimy, co robiło pierwsze, co robiło drugie i co możemy zmienić w tych układach, co, jak możemy się lepiej poruszać.
Grupa taneczna Mały Takt obejmuje przedział wiekowy od lat dziesięciu do czternastu. Uczestnicy uwielbiają tańczyć i polecają tą formę zajęć innym.
Możemy różne rzeczy tańczyć, że pani sama wymyśla i że to jest świetna zabawa.
A jest trudno mimo tej zabawy?
No czasami, jak pani wymyśla i jeszcze nie umiemy różnych kroków.
Teraz grupa przygotowuje się do zakończenia sezonu w Młodzieżowym Domu Kultury w Bolesławcu, ale na pewno jeszcze o nich wiele usłyszymy w kolejnych tanecznych sezonach.
Przede wszystkim ma to być dla nich wielka przyjemność, radość z tego tańca, pasja, hobby, a te konkursy, przeglądy są jakby takim dodatkiem dla nas, tak? Tak jak Piotr zwrócił uwagę, że jedziemy, oglądamy, patrzymy, co inni. To jest też wymiana naszych, że tak powiem, naszej pracy, tak? Między grupami też widzą, jak inni się prezentują.